Za chwilę głos zabierze kandydat na urząd prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej.
Krzysztof Bosak, poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej piątej i dziewiątej kadencji.
Lider Konfederacji, wiceprezes Ruchu Narodowego.
W latach dwa tysiące jedenastym do dwa tysiące szesnastego działał w zarządzie Stowarzyszenia Marsz Niepodległości.
Uczestniczył w organizacji czterech ogólnopolskich komitetów wyborczych i w ponad dziesięciu wyborczych kampaniach.
Działalność społeczną rozpoczął jako nastolatek w Związku Harcerstwa Polskiego.
W klasie maturalnej dołączając do Młodzieży Wszechpolskiej, której w późniejszych latach był prezesem.
Studiował architekturę na Politechnice Wrocławskiej i ekonomię w Szkole Głównej Handlowej w Warszawie.
Pracował w Parlamencie Europejskim.
Startując w dwa tysiące piątym roku w wieku dwudziestu trzech lat został najmłodszym posłem na Sejm piątej kadencji,
Był wiceszefem zespołu ekspertów Centrum Analiz Fundacji Republikańskiej.
gdzie przygotował między innymi pierwszą w Polsce mapę wydatków publicznych.
Drodzy Państwo, Krzysztof Bosak!
Krzysztof Bosak.
Szanowni Państwo, w czwartek premier Mateusz Morawiecki podczas narady w kancelarii premiera zapytał nas i przedstawicieli wszystkich zgromadzonych sił politycznych, jaka jest nasza opinia, jeżeli rząd zdecyduje się na zamknięcie granic naszego kraju. Nasza odpowiedź była jasna i jednoznaczna. Rząd w sytuacji kryzysowej nie może wahać się z podjęciem żadnych niezbędnych działań, które mają służyć bezpieczeństwu i zdrowiu obywateli. Ta sytuacja, w której się znaleźliśmy, jest niecodzienna. To miała być normalna kampania wyborcza, to miała być normalna konwencja wyborcza, w której państwo wzięliby udział. Mieliśmy w tej chwili jeździć po kraju i brać udział w spotkaniach z Polakami, tak jak robiliśmy to jeszcze kilka tygodni temu. Niestety wszystko się zmieniło i całkowicie zmienia się także nasza strategia wyborcza. Odwołaliśmy wszystkie spotkania. Zmieniliśmy całkowicie nasze plany. Wszystkie nasze lokalne sztaby wyborcze zostały oddane do dyspozycji jako wolontariusze panom wojewodom po to, żeby pomóc w zarządzaniu kryzysowym, jeżeli tylko będzie taka potrzeba. Zawsze byliśmy, jesteśmy i chcemy być taką siłą polityczną, która gdy nie rządzi państwem, jest opozycją merytoryczną i opozycją konstruktywną. W takich chwilach W takich chwilach potrzeba solidarności, w takich chwilach potrzeba współpracy, w takich chwilach potrzeba posłuszeństwa procedurom, nawet wtedy, kiedy nie w pełni rozumiemy ich sens i kiedy mamy wątpliwości, bo są takie wątpliwości również pomiędzy nami, czy wszystko jest zarządzane tak, jak należy. W takich chwilach potrzeba także rozsądku. Byłem pierwszym kandydatem na prezydenta w tych wyborach, który otwarcie sformułował apel o przesunięcie wyborów prezydenckich. Dla każdego, kto obserwuje w tej chwili kampanię prezydencką i sytuację polityczną w kraju, niezależnie z którym kandydatem sympatyzuje i niezależnie którą siłę polityczną popiera, dla każdego jest w tej chwili jasne, że sytuacja absolutnie odbiega od normalności. Te zarządzenia, które wczoraj ogłosił pan premier Mateusz Morawiecki, to wprowadzenie stanu nadzwyczajnego na raty. Zaapelowałem bardzo jednoznacznie w środę, aby wprowadzić stan nadzwyczajny i aby przesunąć termin wyborów. Panie prezydencie, panie premierze, chciałbym ponowić ten apel, nie tylko w imieniu swoim, ale w imieniu tysięcy Polaków, którzy w tej chwili zastanawiają się, czy będą mogli bezpiecznie uczestniczyć w organizacji procedur wyborczych, którzy zostali zgłoszeni przez nasz komitet wyborczy do obwodowych komisji, którzy uczestniczyli przez ostatnie miesiące w przygotowaniach do kampanii wyborczych, którzy zbierali podpisy, którzy chcą po prostu iść zagłosować. Wysunęliśmy propozycję głosowania przez internet. Wiemy, że jej przygotowanie wymaga czasu. Wiemy, że jest to rzecz nowa, do której nasze państwo, tak jak do całej tej sytuacji, nie jest jeszcze przygotowane. Potrzebujemy tego czasu, potrzebujemy rozsądku, potrzebujemy odważnych decyzji. Wczorajsze decyzje ogłoszone przez pana premiera są odważne, ale potrzebujemy pójść o krok dalej. Potrzebujemy tej kropki nad i, jaką jest właśnie wprowadzenie i skorzystanie z konstytucyjnych przepisów o wprowadzeniu stanu nadzwyczajnego i jeszcze raz to podkreślę, o przesunięciu wyborów. Tutaj nie ma miejsca na hamletyzowanie. Tutaj nie ma miejsca na stawianie nas wszystkich przed alternatywami. Czy mamy uczestniczyć w kampanii wyborczej, czy mamy czekać, jeśli tak, to jak długo na decyzję o jej przerwaniu, czy mamy zająć się tym, co w tej chwili dla nas bezpieczeństwem, co dla nas najważniejsze, a więc bezpieczeństwem i troską o nasze rodziny, o naszych przyjaciół, o naszych współpracowników, o naszych wszystkich yy, towarzyszy, którzy są z nami w tej całej pracy, którą wykonujemy, pracy na poziomie społecznym, pracy na poziomie politycznym. Dziś wszystkie myśli, wszystkie siły musimy skupić także na trosce o nasze państwo. Ono przechodzi bardzo trudny test.
Nasze państwo przechodzi trudny test i wszyscy funkcjonariusze, wszyscy pracownicy różnych sektorów państwowych przechodzą ten test. Na pierwszym froncie w tej chwili znaleźli się lekarze, znalazły się pielęgniarki, znaleźli się pracownicy personelu pomocniczego sektora ochrony zdrowia. Za nich wszystkich trzymamy kciuki. Wiemy, że w tej chwili swoim nadzwyczajnym wysiłkiem, swoim często poświęceniem, ryzykując niekiedy swoje zdrowie, a nawet życie, troszczą się o to, żebyśmy nie znaleźli się w zapaści podobnej jak inne państwa, w których sytuacja nie została opanowana, w których skupiska wirusa nie zostały prawidłowo zdiagnozowane, a jego rozprzestrzenianie się nie zostało powstrzymane. Trzymamy kciuki, a jednocześnie widzimy wieloletnie zaniedbania. Widzimy, że ochrona zdrowia nie była priorytetem żadnego z dotychczas rządzących rządów i będziemy o tej sprawie mówić i będziemy żądać wyciągania konsekwencji od tych, którzy dopuścili do sytuacji, w której brak sprzętu ochronnego, w której brak jasnych kanałów przekazania informacji o obowiązujących procedurach, w których w niektórych szpitalach zapanował chaos, jeżeli chodzi o przyjmowanie pacjentów, którzy zgłaszają się z podejrzewa- z podejrzeniami. Test, który przechodzi nasze państwo, to także test, który przechodzą funkcjonariusze wszystkich służb państwowych. Funkcjonariusze Straży Granicznej, gdzie formalnie zostały wprowadzone kontrole, a ze wszystkich stron kraju dochodzą do nas informacje, że czy to drogą lądową, czy przez e, transport lotniczy przyjeżdżające osoby do kraju nie są prawidłowo kontrolowane. To wymaga wyjaśnienia, dlaczego tak się działo. I to wymaga uszczelnienia, to wymaga również dobrego zarządzania. W tej chwili, w tych dniach mobilizowani są również żołnierze. Żołnierze, którzy jeżeli sytuacja będzie jeszcze bardziej krytyczna, zostaną zaprzęgnięci do pomocy również w panowaniu nad sytuacją, czy w pomocy osobom objętym kwarantanną. Mowa o tym była także podczas narady u pana premiera. Za tych wszystkich żołnierzy również będziemy trzymać kciuki i życzyć im powodzenia w dobrym wykonaniu swoich obowiązków. Ostatnią grupą, którą chcę tu wspomnieć, są urzędnicy i politycy szczebla centralnego. Urzędnicy, od których zależy właśnie wdrażanie tych wszystkich procedur, łącznie z urzędnikami szczebla rządowego, jak minister zdrowia. Wierzymy, że dają z siebie wszystko, ale również oni, również oni narażeni są na wieloletnie zaniedbania, z które w tej chwili muszą w ciągu kilku tygodni nadrobić. I politycy szczebla rządowego, i przywództwa formacji opozycyjnych. Obserwując przekazy medialne, widzimy bardzo wyraźnie, że nie wszyscy niestety zdają ten egzamin. Nie wszyscy zdają ten test. Część polityków zachowuje się niepoważnie. Część polityków uważa, że tą kryzysową sytuację nadal może wykorzystywać do kampanii wyborczej.
My normalną kampanię przerwaliśmy. Nie dlatego zatrzymaliśmy się w jakiejkolwiek krytyce rządu czy wytykaniu jakichś drobniejszych potknięć czy niekonsekwencji, że mamy zamiar zrezygnować z własnej rywalizacji politycznej, ale dlatego, że sytuacja jest absolutnie nadzwyczajna. Państwo okazało się niewystarczająco przygotowane. Luty został częściowo zmarnowany. Sytuacja gospodarcza robi się coraz trudniejsza. Wiele przedsiębiorstw straciło nawet dziewięćdziesiąt procent obrotów. Państwa sąsiednie, często bogatsze od nas, wdrażają coraz większe pakiety antykryzysowe i będziemy postawieni także jako państwo, także jako cała gospodarka przed koniecznością rywalizacji z tymi rozwiązaniami antykryzysowymi, które zostaną wdrożone na jednolitym rynku, na którym funkcjonujemy, rynku unijnym, z rozwiązaniami antykryzysowymi. To, czego potrzebujemy w tej sytuacji, to silne, sprawne i suwerenne państwo. Wszyscy komentatorzy, od prawicy do lewicy, zwrócili na to uwagę w ostatnich kilku dniach, że to właśnie państwa okazują się sprawne, że to właśnie państwa w tej sytuacji są zdolne podejmować działania, a nie duże organizacje międzynarodowe, które okazują się rozrywane wewnętrznymi konfliktami albo po prostu niezdolne do działania. Nasz program, który dziś miałem w planie przedstawić i który miał być głównym punktem tej konwencji, a musieliśmy przeformułować głęboko i program, i formułę konwencji. Nasz program, który dziś chcę przedstawić, ma na celu właśnie wzmocnienie państwa i ma na celu właśnie porządek panujący w państwie, ma na celu jego sprawność, ma na celu usprawnienie tych wszystkich niedoskonałości, z którymi zderzają się wszyscy politycy, niezależnie czy są w tej chwili w rządzie, czy w opozycji. Ten program został sformułowany w postaci tez konstytucyjnych, które zostały wydane w postaci broszury programowej Nowy Porządek. Tą broszurę Państwo już w tej chwili możecie znaleźć w internecie. Ta broszura wrzucona na naszą stronę Bosak dwa tysiące dwadzieścia, rozesłana również mediom, dziennikarzom. Wiemy, że nie znajdzie w tej chwili największego zainteresowania, bo społeczeństwo będzie zainteresowane przede wszystkim swoim bezpieczeństwem i tymi procedurami antykryzysowymi, które wdrożył rząd. To naturalne. Ale właśnie teraz, kiedy obywatele dla własnego bezpieczeństwa powinni pozostać w domach, jest też dobry czas, żeby zapoznać się z czymś, co nadaje się do czytania. Taki charakter ma dwadzieścia siedem tez konstytucyjnych przedstawionych właśnie w tym, w tej publikacji programowej. To owoc naszego wspólnego wysiłku. Zanim jeszcze doszło do epidemii koronawirusa, myśleliśmy, myśleliśmy od zeszłego roku, kiedy zaczęliśmy współpracę w postaci Konfederacji, jak sformułować wiarygodny, poważny program naprawy naszego państwa. Program, który nie tylko by służył na kampanię wyborczą, ale program, który dzięki wysiłkom zrealizujemy.
Dziś ten program mam zaszczyt Państwu przedstawić i zostawić pod rozwagę, i zostawić do dyskusji, i zostawić do oceny komentatorów, analityków, prawników, konstytucjonalistów, wszystkich tych, którzy są zainteresowani realną naprawą naszego państwa, a nie tylko szarpaniem się z jego niedoskonałościami i wytykaniem nawzajem, niezależnie od tego, kto rządzi, kto komu co zawinił. Proszę Państwa, to jest dwadzieścia siedem tez konstytucyjnych, których ja teraz wszystkich nie omówię. Omówię tylko te wybrane, które, jak sądzę, mają głęboki związek z sytuacją, w której się w tej chwili znajdujemy. Początek, a więc pierwsze tezy dotyczą organizacji naszego państwa. One wszystkie skupiają się wokół ideału państwa sprawnego, państwa, które nie jest targane wewnętrznymi konfliktami, a więc jedna długa kadencja prezydenta. W sytuacjach kryzysowych nieakceptowalna dla nas jest sytuacja taka, iż pan prezydent rozrywany jest pomiędzy troską o nadzór nad podległymi mu, czy reprezentowanymi przez niego jako przez głowę państwa służbami państwowymi, a pomiędzy obowiązkami związanymi z kampanią wyborczą. Kadencja prezydenta powinna być dłuższa. Kadencja prezydenta powinna być dłuższa, powinna być jednolita. Władza prezydenta nie powinna być dzielona niepotrzebnym konkursem i konkursem mającym na celu reelekcję. Proponujemy kadencję siedmioletnią, możliwość wyboru prezydenta tylko raz. Następnie silna pozycja premiera. Premier jest osobą, która w Polsce rządzi. Powinien mieć nieskrępowane ręce różnego rodzaju konfliktami instytucjonalnymi. Wszyscy analitycy naszej konstytucji wskazują, że konflikty kompetencyjne jest tym, co wstrzymuje premiera przed reformami, które są niezbędne, jak sektor ochrony zdrowia, zarządzanie kryzysowe czy zarządzanie sytuacjami nadzwyczajnymi. Więc w tezie trzeciej o silnej pozycji premiera proponujemy szereg usprawnień, jak uczynić władzę premiera efektywną. Obok umocnienia władzy, czy to premiera, czy prezydenta, nie zapominamy o tym, że każda władza musi podlegać kontroli. Gdyby władza, którą mamy w Polsce, podlegała dobrej kontroli, być może nie doszłoby do wielu zaniedbań, z którymi w tej chwili się spotykamy. I tu proponujemy kolejne tezy. Wprowadzenie ustaw organicznych jako konstytucyjnego narzędzia nie pozwalającego władzy na wyjście poza ramy dobra wspólnego. Reforma Senatu, który miałby mieć również nowe role, takie jak zwiększone uprawnienia specjalnych komisji śledczych. Instytucje kontrolne w rękach opozycji. A więc, żeby nie było takiej sytuacji, w której rząd rządzi niepodzielnie w całym państwie, a opozycja nie ma żadnego wpływu na nic i nie może nawet rządowi patrzeć na ręce. Wzmocnienie kontroli władzy poprzez parlament, a więc żeby parlament mógł realnie sprawdzać, czy rząd realizuje to, o czym mówi, aby, aby parlament mógł realnie sprawdzać to, co się dzieje z władzą.
Proponujemy także zmianę sposobu wyboru Sejmu. To jest zmiana ordynacji wyborczej, zmniejszenie liczby posłów o połowę, polonijne okręgi wyborcze po to, żeby docenić Polaków, którzy pozostali poza granicami. W tezach konstytucyjnych zajmujemy się dalej stosunkami Polski z Unią Europejską. Zajmujemy się sprawami kultury i światopoglądu. Tu też potrzebny jest element porządku w państwie, aby nie było rozrywane nieustannymi konfliktami. I zajmujemy się oczywiście tym, co dla nas bardzo ważne i tym, co będzie dla nas bardzo ważne w tym trudnym roku – gospodarką. Podczas narady, w której uczestniczyłem w tym tygodniu, pan premier powiedział, że już w tej chwili jest jasne, że nie będzie zapowiada-, zapowiadanego wzrostu gospodarczego, a dochody budżetowe co najmniej w pewnej części nie zostaną zrealizowane w zapowiadanym wymiarze. Troska o y, kondycję finansów naszego państwa i kondycję polskich przedsiębiorców jest czymś, co połączyło nas w Konfederacji. I tutaj proponujemy bardzo ważny przepis do polskiej konstytucji, a więc zakaz uchwalania budżetów z deficytem, aby państwo nie można było zadłużać w czasach dobrej koniunktury. To następowało przez ostatnie lata. Mieliśmy lata dobrej koniunktury i wiarę w to, że ona będzie wiecznie trwać. Aż przyszło coś, czego nikt nie przewidywał, to znaczy obecna sytuacja i już panujący w tej chwili kryzys w wielu branżach. I proszę Państwa, my te tezy konstruowaliśmy jeszcze nie wiedząc, że dojdzie do takiej sytuacji, w jakiej jesteśmy obecnie. A właśnie w tych przepisach o zakazie deficytu przewidzieliśmy trzy wyjątki. Jeden z nich to sytuacja stanu nadzwyczajnego. Proponujemy, żeby w polskiej konstytucji normalnie był zakaz uchwalania budżetów z deficytem, ale jeżeli dojdzie do wojny, jeżeli dojdzie do drastycznej recesji, jeżeli dojdzie do stanu nadzwyczajnego, to żeby rząd wówczas mógł działać w sposób nadzwyczajny. To wynika z logiki, to wynika z racjonalności ekonomicznej, to wynika z bliskiego nam zdrowego rozsądku w spojrzeniu na sprawy gospodarcze. Także mówię o tym, żeby pokazać, że te tezy, choć pisaliśmy je i przygotowywaliśmy je w czasach jeszcze normalnych, zanim zostały te wszystkie obostrzenia ogłoszone, które mamy w tej chwili, te tezy doskonale pasują do obecnej sytuacji, bo odpowiadają na te wyzwania, z którymi właśnie się w tej chwili zderzamy. Wyzwanie skutecznego państwa, wyzwanie sprawności zarządzania gospodarczego także w sytuacjach nadzwyczajnych. Pozostałe tezy dotyczą kryzysu sądownictwa. Proponujemy rozwiązania, zachęcam do zapoznania się z nimi. Proponują poszerzenia gwarancji praw obywatelskich, szczególnie tam, gdzie naszym zdaniem są one bezpodstawnie naruszane i bezpodstawnie łamane.
Szanowni Państwo, to, czego potrzebujemy w takiej trudnej sytuacji, to nie tylko program reform ustrojowych, który właśnie pod hasłem nowego porządku przedstawiamy dziś i w tym czasie, kiedy rząd zachęca nas do pozostania w domach dla naszego bezpieczeństwa i pod tym postulatem się podpisujemy, oddajemy Państwu ten program pod rozwagę, oddajemy na spokojne wieczory do lektury, życząc właśnie, by te wieczory były dla Państwa rzeczywiście spokojne i bezpieczne.